Hej kochani, dzisiaj może trochę tak bardziej vlogowo. Dzisiaj zobaczycie, co na co dzień robię tutaj w pokoju u nas z Mikołajem. Dzisiaj na przykład będziecie mogli zobaczyć, jak przyklejam LEDy. Tutaj na przykład zrobiłam, zobaczcie, zrobiłam taki bluszcz, ale to już parę dni temu. I tutaj się zapalą lampki. I taki bluszcz zrobiłam, z drugiej strony też. A jakby ktoś pytał, to z Shein. I no, będziecie mogli zobaczyć, jak ja tutaj na co dzień ogarniam. A, i będę jeszcze montować lampę. Lampkę do szafki. Proszę bardzo, tutaj sobie leży. Leży już tam od jakichś 3 tygodni. Bo już miałam dosyć składania, a się okazało, że trzeba ją przywiercić do szafy, a mi się nie chciało bardzo, więc dzisiaj w końcu to zrobię. Dobra, jednak tego nie zrobię, bo okazało się, że... Znaczy nie okazało się, tylko zapomniałam, że są tu potrzebne baterie. Więc znowu przekładam montowanie lampy na kiedy indziej. Dobra, jedną z pierwszych rzeczy, które zrobię, to pranie. Pełny kosz jak zwykle. Tylko nie wiem właśnie, czy wyprać jasne, czy ciemne, zależy czego mam więcej. Ale wydaje mi się, że chyba jasnego mam więcej. Zawsze to jest odwieczny problem, bo nigdy nie mogę nic wyprać. A więc idziemy do pralki. Dobra, mamy praleczkę, mamy tutaj, proszę bardzo, jakby co, jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest tutaj, gdzie jesteśmy, nazywa się kotłownia, jakby ktoś nie wiedział. I chyba wstawiam kolorowe. Nie wiem, czy to do kolorowego, czy do białego, ale dajmy do koloru. I ja tu w ogóle znajduję rzeczy, których ja mega dawno nie nosiłam. Na przykład te getry. No dobra. To wszystko już. I teraz włączamy pralkę, słuchajcie. Intensywne, tak, intensywne. Bez zagnieceń. Godzina 10 nam wyszła. A, jeszcze kapsułka. Wrzucamy taką kapsułeczkę. Ona tak ładnie pachnie, chciałabym ją zjeść. I włączamy. Jeszcze dolewamy płyn. Gotowe. Wiem, że wstawienie prania to nic ciekawego i nic fascynującego i nic trudnego, ale to jest vlog, więc pokazuję wam wszystko, co dzisiaj robię. No a w koszu zostały już tylko same białe i czarne rzeczy. Nie jest tego jakoś ultra dużo, w sumie to białych jest więcej, ale Trudno, poczekają na swoją kolej. Dzisiaj już odkurzałam. W sumie to codziennie muszę odkurzać, bo jest pełno moich włosów wszędzie. A teraz sobie uzupełnię waciki do takiego pojemniczka. Trochę mam za małe pudełko ogólnie na te waciki, bo ono jest takie zwykłe, okrągłe, a ja mam takie wielkie waciki. I tak to wygląda. Przynajmniej łatwiej mi się je wyjmuje wtedy. Jakby ktoś pytał, skąd takie coś mam, to od razu mówię, że z Home & You i kosztowało 40 zł. No i taka jedna mała paczka, o, w sumie jest mała trochę, starcza mi na parę tygodni. O, proszę bardzo. Pięknie. Ja nie lubię tych małych wacików, bo one są strasznie niewygodne, a w ogóle to myślałam, żeby kupić sobie takie waciki wielorazowego użytku, no bo jednak te waciki używa się codziennie, nawet jak nie jestem pomalowana, to używam waciki. Ale patrząc na to, jak rzadko robię pranie, to chyba musiałabym to myć oddzielnie w zlewie, normalnie mydłem, żeby to codziennie móc używać. A że odkurzałam wszystko, to pozwolę sobie użyć takiego pachnącego jakby sprayu, to się nazywa room spray, i popsikam sobie tym dywany. To jest akurat o zapachu melona? Nie. Nie wiem, chyba melon. Tych dywanów nie da się odkurzyć, ale też je popsikam. Strasznie trudno się odkurza te dywany. Muszę mieć lepszy odkurzacz, żeby je odkurzyć. Dzisiaj mamy taką pogodę, kochani. Nie jest zbyt ciekawa. Wczoraj było o wiele ładniej, było słoneczko. A teraz mamy mgłę. Wszędzie jest mgła. Teraz bierzemy ledy. A nie tutaj. Tutaj mamy ledy i będziemy je naklejać, ale jeszcze nie wiem gdzie. To są ledy też z Shein, czy jakoś tak, jak to się mówi. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie je przykleić. Myślałam, że przykleić je tutaj na podłodze, ale nie wiem, cholerka. Też myślałam, żeby przykleić je tutaj jakby na tej ściance, tak, jak jest ten kwadrat. Ale nie wiem. Może za telewizorem, ale też nie wiem. Więc jak coś wymyślę, to widzimy się, jak przyklejam ledy. Dobra, uznałam, że ledy przykleję tutaj, jak wam mówiłam na początku, bo nie mam innego pomysłu, gdzie mogłabym je przykleić. A teraz chcę wsadzić tą baterię do pilota, ale nie potrafię jej odpakować. Tylko nie wiem, gdzie drugie ledy przykleić, w tym problem. O, proszę bardzo, mamy baterię. Teraz ja nigdy nie potrafię otwierać tego pilota cholernego. Nie wiem, jak to się otwiera. O, aha. Dobra. Uwaga, chwila prawdy. O, działa! I przyklejamy!
Skończone. No tak ogólnie z daleka jak się wchodzi, no to fajnie to wygląda, nie? Trochę się zmęczyłam, strasznie trudno się to przykleja, wiecie? Jeszcze w ogóle na początku, to patrzcie, tutaj jest, to jest taka biała taśma. Tutaj możecie zobaczyć, to jest taka biała taśma. Ja zaczęłam tą taśmę odklejać i naklejać same ledy. I sobie myślę, kurde, czemu to się nie klei? A patrzę, a to jest taśma dwustronna i się przestraszyłam, że już mi się nie przyklei, że muszę sama taśmę naklejać. Ogólnie to ona ma 5 metrów. W sumie jakaś krótka nie jest, myślałam, że będzie krótsza. Oby się tylko nie zepsuły. No i fajnie, i w końcu są ledziki. Tylko nie wiem teraz, gdzie te drugie przykleić. Na pewno nie po drugiej stronie, bo to będzie głupio. Bez sensu trochę. Ja mam zielonego pojęcia, co pod łóżkiem mam je przykleić. Musiałabym wymierzyć. Patrzcie, przyłożyłam na próbę ledy dookoła łóżka. No i w sumie, czy ja wiem, czy to tak fajnie wygląda. Nie mam pojęcia. No dobra, chyba przyklejam pod łóżkiem.
Mogę?
Uwaga, bo jest duża zmiana.
Mogę? O, ledy.
No.
Ale fajnie. A to tylko tutaj są?
Fajnie. No nie, musisz poszukać.
Czemu tak mało? O, przy łóżku. Ale zajebiste. Misiu będzie się teraz 10 razy lepiej spał.
No, mi się zawsze lepiej śpi, jak są ledy włączone.
Będzie fajnie. One starczą do końca tej szafki?
No, jeszcze nie zdążyłam ich przykleić.
W sensie one nie muszą być do końca łóżka, tylko...
No starczy, starczy, przyklejam tutaj właśnie.
To mega git, mega git, fajnie. Podoba mi się. Takie niespodzianki chciałbym częściej, jeśli można prosić.
Ej, strasznie ciemno, jak to zmienić?
No nie zmienisz montażu. Taki ciemny jest pokój, więcej LEDów trzeba na całe super.
Ale fajnie, bo teraz cały pokój jest fioletowy.
No fajnie jest. Mega git, misiu, mega git. Podoba mi się. Fajnie.
Od razu nabrał takiego, wiesz, klimatu, nie?
Czadersko.
Już jak te bluszczyki zrobiłam, to już się zrobił klimat.
No. A teraz nara. Idę zjeść obiad.
Dobra, ledy skończone. Jak widać w całym pokoju już na fioletowo. Fajnie to wygląda, mega fajnie. A teraz idziemy grabić liście z Mikołajem. Mikołaj gdzieś tam jest. Idziemy grabić. No, jak pięknie.
Mam podwójne skarpetki, podwójne spodnie, ogromną bluzę, rękawiczki.
Wiesz, ile tu będzie roboty? Tylko łatwe.
Chodź, dziewczynko, chodź. Chodźcie, dziewczyno. No chodź, Beza.
Zmarznąć.
Lola, ty nie wchodzisz.
Bycie influencerem to nie tylko same łatwe i przyjemne rzeczy. Też są obowiązki w domu.
No, dokładnie.
Trzeba coś robić.
Cześć.
Modelka, która boi się drzwi.
Cześć, Cika. No co, a wy jesteście piękne dziewczyny. A nie ma drugich grabi?
Cholera, ja...
Jak nie ma?
Patrzcie na Bezę, jak się czai na Lolę. <laughs> Lola mają gdzieś. Patrzcie, jak już tutaj wszystko jest zgrabione. Wszystko ładnie tutaj. Teraz nam zostało tu.
I pewnie pytacie się, Blanka, czemu jesteś w śmietniku? To zobaczcie.
Blanka ugniata liście. O! Zobacz, od razu się zrobił pusty, nie?
No, bo było dotąd. O, patrzcie, było dotąd, a jest teraz dotąd.
To co, Blanka, jedziemy na przejażdżkę?
Tak!
<laughs> To dawaj, tylko nie wiem, gdzie kamerę postawić.
Na ziemi.
Bardziej... Trzymaj się!
Ja wolę lepiej stać. Nie, wolę siadać, nie wiem.
Dobra. Jedziemy! Przystanek.
Nigdy nie róbcie takiej jazdy.
Wychodzisz?
Nie dam rady.
Uważaj, Mikołaj, wyjmiesz ją. <laughs> Bo teraz jest trochę głębiej.
Mhm. Patrz, jak ubiłam ten.
Dobrze.
Dzięki.
<laughs>
Twerki, twerki.